Witajcie, moi drodzy widzowie, recenzja Tides of Torment Dechala, czyli czy warto w ogóle kupić te D L C i jak w ogóle wygląda gameplay Dehali, jak sama wygląda Dechala. Przejdźmy sobie po kolei, najpierw zaczniemy sobie od Dehali, żeby też tutaj, wiecie, pokazać wam co i jak i czy to jest na przykład fajne, czy to jest niefajne. Sama Dechala jest bardzo mocnym lordem, z tego względu, że mamy dużo bonusów, statystyki są mocne, jak i również jej możliwości przełączenia jakby takich trybów do walki. Może właśnie sobie przełączyć tryby do obrony, do walki na pancerz, czyli na przykład też obrony na ostrzał. Tego wszystkiego jest dosyć sporo u niej i na pewno sprawdza to się fajnie i tym bardziej dzięki temu jest to na pewno ciekawsza rozgrywka. Jest to jeden z takich w sumie nielicznych lordów, który ma aż tyle mechanizmów przełączania. Dzięki temu jeszcze mamy możliwość zakładania dwóch broni. No dwie jakieś dobre bronie jak sobie znajdziemy, to już w ogóle jest bardzo O P. Moim zdaniem jest to za mocne, ale wiadomo, każde D L C, które akurat wychodzi w ostatnim czasie, zawsze lord, bohater. Niektóre jednostki są zdecydowanie za mocne, ale to chodzi o to, żeby też, e, było można mieć takie jednostki bardzo mocne przeciwko bardzo mocnym jednostkom, żeby ta walka była taka fajna, dynamiczna, a nie coś tego typu, że ciach, ciach, ciach i tego nie ma. Tu akurat wygląda tak, że Dechala fajnie sobie radzi w walce i możemy na przykład, walczyłem ostatnio z Tamurkhanem i wygrała z Tamurkhanem, mimo że Tamurkhan też jest jednym z najmocniejszych lordów w grze. Sama Dechala ma dużo bonusów względem właśnie swoich jednostek. Ona też gra na zasadzie tego, że bonusy ma dla jednostek, e, oczywiście standardowych, czyli niedemonicznych, czyli humanoidów. I dzięki temu mamy te wzmocnienia. Te wzmocnienia na pierwszy rzut oka wyglądają, jakby szału nie było. Finalnie mogę powiedzieć, że szału aż takiego ogromnego nie ma. Wiadomo, Slaanesh ma również mało jednostek, więc tych jednostek po prostu te wsparcie na nich się w większości opiera. No, można akurat na Slaaneshu bardzo długo jechać na słabych jednostkach, więc te bonusy są powiedzmy adekwatne do tego, co możemy mieć. Choć myślałem, że będzie mieć dla samych węży dużo mocniejsze bonusy, żeby właśnie trzymać się na tych jednostkach rozpustnic i czempionów Slaanesha, bo to są też takie wężowe jednostki jak ona, więc wtedy wyglądałoby to dużo lepiej. Odnośnie Dehali wydaje mi się, że to wystarczy, nie musimy więcej o niej tutaj mówić. E, Przejdźmy teraz może po kolei po tych jednostkach, które otrzymaliśmy, e, a później omówimy całą mechanikę Dehali i jak to w ogóle wygląda i czy to jest nudne, czy to jest nienudne. Na początek weźmy sobie tutaj pomazańca, mm, z Druchii, czyli mrocznego elfa. Otrzymaliśmy oczywiście możliwość rekrutowania takich bohaterów. E, Sam ten pomazaniec jest o tyle ciekawy, że ja na początku myślałem, że jest to czarodziej, a finalnie jest to coś typu czarodzieja, wojownika, ale ona nie posiada many, nie zużywa jakby tych naszych wiatrów, tylko mamy możliwość użyć i możemy wybrać sobie różne zaklęcia, jak na przykład od Slaanesha, ewentualnie właśnie z domeny mroku. Więc wtedy możemy sobie gdzieś tam podziałać, możemy zrobić sobie jednego bohatera takiego, drugiego takiego. Z jednej strony bardzo fajne jest to podejście, z drugiej strony no szkoda, bo nie mamy czarodzieja finalnie na start w armii, ale to wiadomo, możemy sobie tego czarodzieja zawsze zrekrutować, więc to też nie jest powiedzmy koniec świata. Z tych umiejętności, które gdzieś tam posiada, jakieś tam bonusy, moim zdaniem jest to dosyć wyważone. Nie jest to bohater, który jest niepokonany, nie jest to bohater, który nie wiadomo jak wzmacnia armię. Finalnie jest to dobry bohater, ale nie też najlepszy. Moim zdaniem to jest na pewno ok. Mamy legendarnego bohatera Starkara. I powiem szczerze, że nim się za dużo nie bawiłem, bo zapomniałem go po prostu ogarnąć w zadaniu. Jak sobie spojrzałem na jego bonusy i jak tam wygląda to wszystko u niego, jest on po prostu mocny. Z tego też względu, że mamy jakieś wybuchy, co jest na pewno ok. Również dużo wzmocnień dla grasantów, naprawdę bardzo sporo wzmocnień dla grasantów. Tak jak mówiłem wcześniej, Slaanesh ma bardzo mało rodzajów jednostek, więc na tych grasantach się gdzieś tam opieramy. To na pierwszy rzut oka wygląda, że to jest słaba jednostka, ale przy paru buffach naprawdę jednostka jest ciężko do zabicia. Bo Slaanesh czasem kojarzy się z tym, że jest po prostu do szarży i do odwrotu, a czasem jest kwestia tego, że Slaanesh również może się bronić, jak przykładowo jakieś krasnoludy, jak jakieś imperium z takimi bardzo mocnymi gdzieś tam jednostkami. Również można to ogarnąć. I właśnie Styrkar jest po to, żeby tutaj wzmacniać tą armię, jak i również bronić się bardzo długo, z tego względu, że mamy bierne umiejętności leczenia, bierne umiejętności, żeby gdzieś tam wzmacniać odór i osłabiać bardzo przeciwnika. No bo minus dziesięć dyscypliny, ataku zwarciu, obrony zwarciu jest naprawdę sporo, jego statystyki na pięćdziesiątym poziomie też są mocne, jak i również właśnie tego jego artefakty, które ma na początku, jak odbicie obrażeń, szansa na zablokowanie ostrzału, no naprawdę jest mega mocny, więc warto go też na początku ogarnąć. Finalnie dla mnie ten bohater jest bardzo mocny i na pewno gdzieś tam wspiera Dechalę, tym bardziej, że jednostki na początku Slaanesha nie są, nie należą do jakichś najmocniejszych, a żeby odblokować te trudniejsze jednostki też trochę nam to zajmie. Przyjrzyjmy się jeszcze ogólnie jednostkom, e, wszystkim, które możemy jakby zrekrutować, mieć nowe, więc możemy tu na chwilę zrekrutować bohatera. I przykładowo z tych nowych jednostek, które otrzymaliśmy, są to slangorzy, czyli wersja, każda inna, zawsze były jakieś slangory, gory i tak dalej.
Tu akurat przy aktualizacji D L C Slaanesha mamy po prostu Slangorze. Moim zdaniem jednostka statystykowo wygląda dosyć dobrze. W praktyce jak dla mnie trochę słaba jednostka i niezbyt do wykorzystania. Tym bardziej, że gdzieś, gdzie walczymy z Slaaneshem, raczej ta jednostka się nie sprawdza. Więc <clears throat> wiadomo, została dodana, bo została. Ale jak dla mnie niestety to nie jest bez jakiegoś większego szału. Przejdźmy do kolejnej jednostki. Są to oczywiście mroczne elfy przerobione pod Slaanesha w wersji dwóch mieczy i oczywiście w wersji kuszy. No bo jakby było inaczej, jakby nie było kuszy w mrocznych elfach, no to by było naprawdę bardzo dziwne. Jednostki jak dla mnie bardzo fajnie się sprawdzają. Statystykowo są naprawdę mocne. Trochę mało amunicji mają jak na te kusze. Bardzo szybko ta amunicja schodzi, no ale finalnie jednostka fajnie się sprawdza i jest naprawdę możliwość wykorzystania tych jednostek. Jak dla mnie zdecydowanie plus. Choć dla mnie ta jednostka też powinna mieć zatrute e, ataki, bo dużo jednostek gdzieś tam Slaanesha się trafia, że ma zatrute e, ataki, to mogłoby być też takie dużo ciekawsze. No ale dobra, wiecie, elfy mogłyby mieć czymś po prostu to nasączone i wyglądałoby to lepiej. Kolejna jednostka, którą tutaj mamy, są to już jednostki właśnie czempionów Slaanesha, czyli takie żmijowe, które są przeciwpiechotne. Już jak sobie zauważycie, czas rekrutacji jest dużo dłuższy. Również ta jednostka, jak ją testowałem w walce, jest bardzo mocna. Zdecydowanie jedna z najmocniejszych jednostek tego typu. Również mamy rozpustnice, ale one akurat chyba są nieodblokowane, więc tutaj pokażę wam po prostu je na budynku, albo może bardziej po prostu na Dechali, bo Dechala oczywiście je ma zrekrutowane. Też kawaleria, która jest dosyć szybka, zadaje zatrute ataki. No to akurat jeszcze mamy chyba magiczne, nie wiem czy to z naszego bonusa, czy nie. Ale jednostka robi zawrotne obrażenia, jest bardzo mobilna, rzadko się też wiesza w jednostkach, ale często wiesza się na przykład w odwrotach. Czyli jak dacie dwie jednostki blisko siebie, staracie się jakby wrócić, no to one jakoś dziwacznie chodzą pokracznie i jakoś nie ogarniają. Ale jednostka też jedna z takich najmocniejszych. I również mamy naszego potwora, który jest chyba największym rozczarowaniem u Slaanesha. Już wam go oczywiście pokażę. Jest to jednostka Peryt. No powiem szczerze, że takiej, za przeproszenie, kupy to ja się naprawdę nie spodziewałem tutaj. Z tego względu, że obrona w zwarciu jest bardzo śmieszna i tragiczna. Jedna umiejętność, którą on jeszcze tutaj sobie posiada, jest kolejnym niewypałem. Z tego względu, że Obniżamy mu obronę w zwarciu. Jednostka jest bardzo łatwo do trafienia, bardzo miękka i finalnie rzadko sobie radzi. Mamy bonus przeciwko dużym i może jakieś średniej jakości duże potwory spokojnie sobie ogarnie, ale nic poza tym. Gdyby ta jednostka miała jakąś regenerację, jakąś bierną, fajną umiejętność, mogłaby się naprawdę nadać do czegokolwiek, bo wszyscy się cieszyli, że Slaanesh otrzyma latającą jednostkę, taką mocniejszą, a finalnie wyszło, że już lepiej zrekrutować te harpie. Te harpie czasem są w stanie więcej zrobić niż taki przykładowy peryt. No, moim zdaniem to strasznie zawiodło. Z kwestii regimentów, które mamy, bo mam oczywiście regimenty, tylko tu akurat mamy zablokowane, bo nie mamy chyba żadnych regimentów do zrekrutowania. Z kwestii regimentów otrzymaliśmy tam trzy regimenty, ale może tego nie będziemy poruszać, to już sobie na spokojnie w razie co zobaczycie. Teraz przejdźmy w takim razie do mechaniki Dechali, bo szczerze mechanika chyba jest jakby w niej prawie najciekawsza. No Dechala sama w sobie jest ciekawa, ale jak dla mnie też tam bez takiego, wiecie, szału. Jakoś mnie aż takiej nie poczułem w gameplayu, a tym bardziej jak sobie zobaczycie, no sześćdziesiąta tura dosyć sporo podbite, tutaj z Selem się dało dogadać, ale jakoś ona powiedzmy mnie aż tak nie uwiodła. Więc przejdźmy w takim razie do mechaniki. Mechanika, jak ona w ogóle wygląda, z czym to się je i czy jest to fajne. Mamy coś takiego jak brańcy. Jest to uosobieniem wolnej woli. Mamy po prostu takich w skrócie niewolników, dzięki którym otrzymujemy więcej kasy, więcej wszystkiego. I na tym się opiera w większości jej mechanika. Czyli jak sobie weźmiemy, zaatakujemy miasto, mamy możliwość oczywiście zajęcia tego miasta i wybrania obozu. Możemy wybudować obóz brańców, który daje nam możliwość ilości brańców. Jak się ta ilość brańców skończy, no to kasy będziemy mieć dużo mniej z tego przykładowej osady. Obóz, znaczy twierdzę dręczycieli, gdzie możemy rekrutować średniej jakości jednostki. Jeśli potrzebujemy, jest to naprawdę spoko. Ale wybudujmy sobie ten obóz brańców. Mamy pokazaną ilość tych brańców, których chcemy sobie tutaj zrekrutować. I tu mamy specjalne jakby podzielone drzewka budowy, że na przykład tu budujemy wszystko, żeby otrzymywać więcej brańców, jakieś tempo uzupełnienia rad, bra, czy mm, strat, brańce dodane do głównej puli, bo kwestia tego, że dzięki brańcom jesteśmy w stanie budować w Pałacu Rozkoszy. Pałac Rozkoszy, czyli jakby taki e, stolica nasza, gdzie możemy rekrutować najlepsze jednostki, mamy bardzo mocne bonusy frakcyjne, zwykłe, kasy, wszystkiego jest dosyć sporo.
I tu potrzebujemy po prostu tą pseudo, można powiedzieć, walutę, żeby to wszystko rozwijać. Tak samo jeśli zajmiecie miasto i będziecie mieć możliwość wybudowania przykładowo pałacu, to jak macie tych brańców więcej, możecie od razu levelować jak skaweni za żywność, czyli od razu wybudować pałac na wyższym poziomie. Jest to moim zdaniem spoko, bo trzeba tymi zasobami naprawdę zarządzać. Sam zasób jeszcze jest potrzebny do jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie mamy coś takiego jak przyciąganie demonów. I ta pula się tutaj co chwilę respi po jakimś tam czasie, po paru turach i możemy sobie rekrutować to od razu do armii. Ta waluta jest bardzo powszechna, bardzo potrzebna i bardzo trzeba dobrze przemyśleć to wszystko, więc moim zdaniem ten mechanizm im zdecydowanie wyszedł. Jest to po prostu coś fajnego, coś nowego, coś takiego bardziej ciekawego, bo nie dość, że musimy jakby patrzeć na to, że ileś jednostek tych brańców, tego wszystkiego, tych niewolników się kończy w danych osadach, możemy również sobie te osady przemienić na coś innego. Oczywiście tracimy na tym, bo jak będziemy mieć miasto na osadę na trzecim poziomie, to ona spadnie na drugi, ale wtedy sobie przerobimy i nie będziemy mieli na przykład e, mniejszego dużo dochodu z tego wszystkiego, bo jak sobie zobaczycie, gdy w tej osady przebywają brańcy, to jest trzysta siedemdziesiąt osiem golda, gdy ich nie ma, jest osiemdziesiąt trzy tylko, więc jest to ogromna różnica, jak sobie zobaczycie, siedemdziesiąt pięć procent mniej, więc jest to zdecydowanie dużo. Jest jeszcze mechanika dekadencji. To jest już trochę bardziej rozbudowane, znaczy rozbudowane, już jest tam powiedzmy trochę więcej tego wszystkiego. I to jest na tej zasadzie, że jeśli jak rozbudujecie sobie pałac, no to otrzymujecie tej dekadencji więcej naturę, zawsze można sobie to podejrzeć. I co my za to możemy kupić? Możemy kupić parę różnych rzeczy. Artefakty, czyli przedmioty, które możemy wyposażyć na bohaterów. Bonusy takie globalne dla całej frakcji, czyli więcej przychodów z budynków, lepsza rekrutacja, jakieś tam wyczerpanie i tak dalej, i tak dalej. Ewentualnie coś takiego jak znaki, które możecie nałożyć na jednostkę. Jest to na zasadzie sztandaru, ale co fajne, można nałożyć to plus sztandar na daną jednostkę. To jest oczywiście na limit, czyli jak wy sobie wykupujecie, dostajecie trzy, czyli możecie na trzy jednostki w jednej walce to nałożyć. Jeśli to nałożycie, to automatycznie już potem przepada, znowu trzeba wykupić. Można również to też ulepszać, więc o tyle jest to fajne, że ta waluta dekadencji jest non-stop powiedzmy w użytku, więc to jest bardzo fajne, bo dużo frakcji ma na zasadzie te jakieś surowce, ale finalnie po jakimś czasie, tam po trzydziestu czterdziestu turach, na przykład ten surowiec już ma takie małe znaczenie i się to nie rozwija. Trochę mi to przypomina kampanię Krasnoludów Chaosu, gdzie mamy jednak trzy te typy surowce, uzbrojenie i chyba coś tam jeszcze było.
E, tak, jakiś tam surowiec. I to jest właśnie bardzo podobne i dzięki temu ta kampania wygląda dosyć fajnie. Więc moim zdaniem zdecydowanie warto sobie tą Dechalę kupić i sobie nią zagrać. Tym bardziej, żeby sobie właśnie pokombinować z tymi brańcami. W kwestii Slaanesha grałem wszystkimi Slaanesha. Na razie najmniej grałem Maskułę, ale Maskułę też wydaje się dosyć fajna, ciekawa, ale moim zdaniem trochę za mocna. Ale Dechala, jeśli chodzi o takie wczucie się w ogóle w Total War'a, w jakby mechanikę frakcji, jest chyba jedną z najciekawszych. Czy jest najmocniejszym lordem, bym nie powiedział. Na pewno jest dobrym lordem i czymś innym, no bo jednak te przełączanie u niej trybów walki jest fajne, bo możemy dostosować pod różne style gry, pod różne bitwy, różne frakcje, więc naprawdę to jest fajne. Kwestia tego właśnie zarządzania tym wszystkim jest moim zdaniem spoko. Mamy również dostępność pałaców ograniczone, więc nie możecie tych pałacy rozkoszy nawalać ile wlezie, tylko podczas tego, jak wybudujecie na trzeci poziom pałac, to wtedy dostajecie jakby kolejny limit tego pałacu. Więc trzeba naprawdę wszystkim ładnie zarządzać i jest to moim zdaniem fajne, takie strategiczne i coś naprawdę innego. Więc tutaj zdecydowanie Dehali dam dziewięć na dziesięć, bo jedynie co mi się naprawdę nie podoba, to kwestia jednostek, które otrzymaliśmy. Nie jestem aż tak bardzo zadowolony z tych jednostek, e, trochę elfów, bo moim zdaniem mogły być trochę ciekawsze, mogły być też ładniejsze modele tych jednostek. E, te slangory takie w sumie bezużyteczne. E, kwestia pałacu, bo chyba do pałacu miałem jakiś zarzut, tak mi się wydaje. Aha, miałem taki trochę zarzut, że mm, jakby nie możemy skrócić tego globala trochę i rekrutowanie tych nowych jednostek jest dosyć długie. Mimo że jak sobie zobaczycie, trzy tury na globalu z rekrutacji jest to naprawdę dosyć długo. Tym bardziej, że w technologii już sobie nawet odblokowałem jeszcze jakby jedną turę e, rekrutowania szybciej, więc jest to trochę słabe. No bo te nowe jednostki jakby są, ale nim my do nich jakby dojdziemy, odblokujemy, jest to bardzo uciążliwe. Bardzo duży plus naprawdę za to, że mamy możliwość właśnie wydawania też tych e, brańców na rekrutowanie jednostek, że mamy taki mini system wspierania, bo powiem szczerze, że to jest bardzo mocne wsparcie przy Slaaneshu. Tym bardziej, że pozostałe Slaanesh, N'Kari, Masque za wiernych mają rekrutowanie prawie całej armii i jest to bardzo potężna mechanika w grze. A tutaj Dechala dostała coś innego, więc zdecydowanie za to muszę powiedzieć, że plus. Jedyne te chyba jednostki takie najbardziej mi gdzieś tam siadły, że ta rekrutacja i te niektóre jednostki e, są trochę takie średnie i to się tam nie sprawdza. Ale mimo wszystko jestem zadowolony, dziewięć na dziesięć, wydaje mi się, że to jest bardzo porządna opinia. E, też wszystko zostało tutaj przytoczone, więc jeśli wam się film podobał, zostaw lajka, zostaw suba. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!